Witajcie moi drodzy. W dniu dzisiejszym chciałabym rozpocząć nową serię, która będzie właśnie dla Was. I to od Was będzie głównie zależało, co będzie ona zawierała. E, już mówię, jaki jest pierwszy zamysł. Chciałabym e, w tej serii pomóc Wam, czyli przyszłym zawodniczkom e, bądź zawodnikom, głównie bikini fitness, ale także i innych kategorii, e, bo część informacji będzie ogólna, ale skupimy się właśnie na bikiniarach. I co bym chciała tutaj zawrzeć? Wszelkie e, główne problemy, które są, które się pojawiają przed startem, z czym borykają się e, zawodnicy, którzy chcą wystartować. W pierwszym takim temacie, który przygotowałam na dzisiaj, chciałabym ogólnie opowiedzieć o kategorii bikini fitness. Czym się ona głównie charakteryzuje, e, jakie są główne zalety i jak powinien wyglądać wizerunek zawodniczki bikini fitness. Przede wszystkim zaczniemy sobie od tego, że kategoria ta powstała dopiero w dwa tysiące jedenastym roku, także jest u nas od sześciu lat. Ta kategoria charakteryzuje się przede wszystkim tym, że liczy się piękno i zarysy sylwetki. Przede wszystkim proporcje, czyli sylwetka w bikini powinna wyglądać mniej więcej w literkę V. Szeroka, ładna góra, obręcz barkowa pełna, wąziutka talia i proporcjonalne nogi do tułowia. Jeśli tego nie ma, jeśli na przykład dziewczyna ma szerokie biodra albo wątłą górę, wąską, już ją to troszeczkę dyskwalifikuje, ma dwa razy tyle pracy więcej do zrobienia i ta sylwetka też nie będzie już tak naprawdę wyglądała idealnie. Te kluczowe miejsca już wtedy gdzieś tam odpadają. Dużo można zrobić treningiem, żywieniem, ciężką pracą, natomiast uwarunkowanie takie genetyczne to jest jednak duży plus w tym sporcie. Tu wszystkiego niestety nie przeskoczymy. Dużo jest zawodników takich, którzy po prostu chcą przygotować formę startową, wystartować i jak najbardziej takim osobom też trzeba pomóc, mimo tego, że wiedzą już w zamyśle, że te miejsca nie będą jakieś górne na zawodach przykładowo międzynarodowych. Ale są i tacy, którym zależy bardzo na, na tych kluczowych miejscach, na wysokich miejscach i którzy chcieliby tą sylwetkę dopieścić tak naprawdę na sto procent. Kolejna rzecz, która bardzo się liczy w bikini, to przede wszystkim symetria, żeby na przykład jedna łopatka była tak samo zbudowana i tak samo równa jak druga. Noga do nogi, pośladek do pośladka. Nieraz te dysproporcje są bardzo widoczne. Nieraz towarzyszą nam wady postawy, które też są zauważane przez sędziów. To są oczywiście wszystko te małe minusy. Kolejna rzecz to jest jakość skóry. Jakość skóry i jakość ujędrnienia. Ta skóra powinna być naprawdę napięta, ładna. Jeśli pojawiają się u nas jakieś piegi, rozstępy, cellulit bądź widoczne blizny, piegi oczywiście w tak w znacznym, w znacznym stopniu, bardzo rzucające się w oczy, liczne, to też niestety jest gdzieś tam na minus. Wiadomo, to nie warunkuje o tym, że od razu spadamy na pozycję którąś tam nisko, ale to są już małe elementy, które wpływają na nie, naszą niekorzyść. Kolejna rzecz to jest prosty, równy kręgosłup, równiutkie łopatki.
jędrne pośladki i piersi. To jest też atut kobiety i jest brany pod uwagę. Często kobiety przed zawodami przy dużym odtłuszczeniu niestety te piersi tracą, natomiast tu jest duży alarm do Was, bo wiele dziewczyn, mimo tego, że ma małe piersi, jeszcze bardziej dobierając strój pokazuje je na jeszcze mniejsze. Tutaj właśnie musimy się skupić na tym, żeby jak najbardziej je uwidocznić. Troszeczkę wiadomo, trzeba je wypchać wtedy, inny kształt miski troszkę większy dobrać, także to dobranie stroju też jest naprawdę istotne. O tym postaram się powiedzieć więcej, jeśli ten temat Was zainteresuje w późniejszym filmiku. Natomiast jeśli chodzi o te podstawy, to kolejna rzecz, przygotowanie sceniczne, czyli ta prezentacja na scenie. To jest niezwykle istotne, bo to, że przygotujemy piękną formę startową, ładną naprawdę yy, kompletną sylwetkę, to jest połowa sukcesu, a ta druga to sprzedanie się na tej scenie, czyli pokazanie się od jak najlepszej strony, uwidocznienie swoich atutów, a ukrycie tak naprawdę wad, jeśli takie są. Ehm, I na tej prezentacji tak naprawdę należy się skupić na równym poziomie, tak jak i na treningu czy żywieniu. To wcale nie jest temat e, jakiś podrzędny, który możemy sobie odpuścić i zostawić na dosłownie chwilę przed startem. E, a sporo widziałam takich zawodniczek, które miały przepiękną formę startową, a wychodziły na spontanie. Na przykład w prezentacji indywidualnej e, wychodziły, aha, tutaj stanę sobie bokiem, przodem, przejścia kompletnie niewyćwiczone. Samo chodzenie po scenie też jest bardzo ważne. Prosta, równa noga, ale o chodzeniu, o całej prezentacji też będę mówić później. Czyli ogółem cała prezentacja sceniczna jest niezwykle ważna. To jest kolejny punkt. Następnie e, położenie bronzera. Na pewno musi być to równy, kompletny odcień na całej sylwetce. Nie może być tak, że jakieś mazy e, zostaną nam na nogach, jakieś smugi brzydkie, gdzieś jest ciemniej, gdzieś jaśniej, tu jakieś plamy, tu gdzieś coś się wytarło, tu coś od wody się <clears throat> odbarwiło. Dlatego ładne, równe położenie bronzera jest niezwykle istotne i dobór odcienia do siebie. Tych bronzerów mamy sporo. E, najbardziej popularnych to jest Protan i Jantana. Bronzery w tej chwili są dostępne na sklepie e, sklep zawodnika kropka p l i one tak naprawdę mają w tej chwili e, monopol. Chyba na jeszcze jednej stronie w tej chwili można je dostać, ale nie jestem pewna. Dowiem się i powiem Wam najwyżej w następnym odcinku. E, także w tym miejscu na pewno te bronzery można zamówić. Sklep zawodnika kropka p l. Następnie przygotowanie wcześniejsze skóry do zawodów też jest niezwykle istotne, żeby ten bronzer się naprawdę równo nam ładnie położył. Kolejna rzecz to przygotowanie w stu procentach, żebyśmy niczego nie zapomnieli na zawody, mieli wszystko spakowane ze sobą, żeby nie wyszło żadnych niespodzianek na koniec przed startem, bo niepotrzebny nam dodatkowy stres, żebyśmy mieli od A do Z wszystko, może nie tyle co zaplanowane, ale mniej więcej przeanalizowane po kolei, co potrzebujemy na weryfikację, na chociażby nocleg i na sam start i na na czas po zawodach. To wszystko powinniśmy ze sobą mieć. I tutaj też moja propozycja taka, że co warto zabrać ze sobą na zawody? Kluczowe rzeczy, o tym też bym chciała powiedzieć, oczywiście jeśli będziecie zainteresowani. To, co zaplanowałam na kolejny odcinek, to jest wizerunek zawodniczki bikini. Jaka powinna być na scenie, czego powinna unikać, co powinna sobą re- reprezentować. Także to jest mój kolejny zamysł. Jeśli nie, nie chcielibyście tego obejrzeć, a coś innego, bardzo Was proszę o wskazówki w komentarzach. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.